John, przyjrzyj się magazynowi GameBro. John, przeczytaj artykuł.
No dobra, Subr to ta gra, o której każdy ostatnio mówi. A ta beta czeka na moim biurku, więc tak sobie myślę, tak stary, czas coś napisać. No ale nie wiem, to są jakieś domki czy hałasy. Spoko, na pewno to jest jakiś wypizdowy dynamit i w ogóle. Ja się tylko pytam, czy ta gra pozwala coś upierdolić. Te domki pozwalają na wykurwianie wszystkiego w okolicy, włącznie z ciuchami twojej dupci, podczas gdy, cytując, nakurwiasz wykurwiste triki w chuj, kurwa mać. Czaisz bazę bracholu? Nie chciało mi się w nią grać, więc powiedziałem po prostu walić to. I dałem 1,5 na 5 czapek, żeby coś było. Resztę strony chciałbym zapełnić historią o moim ziomie Denisie, który przyszedł wyluzować. Mieliśmy razem obejrzeć Mrocznego Rycerza. To był napalony i w ogóle. Tak więc oparł się wczoraj na drzwiach i to gówno się otworzyło. Sturlał się po schodach i wylądował na moim kciuku. To nie były długie schody, ale cóż. Kość kciukowa i tak nie wytrzymała wagi całego jednego debila na mokrej trawie. Nie obejrzeliśmy w końcu tego rycerza, bo Ron musiał odwieźć jego parzący tyłek do szpitala. Ale i tak było fajnie. Skurwysynie ze szpitala. Sam obejrzę hotel Lewandę, więc nie myśl nawet o spierdalaniu stamtąd. Denis wyglądał, jakby miał coś gorszego niż kaca. <laughs> Haha, kurczę blade.
John, skataloguj magazyn GameBro. Zawsze przyda się jako coś na rozpałkę. John, skataloguj czapkę magika. Przeznacza całą swoją finalną kartę na czapkę magika. John, weź też te śmieszne okulary. Nie masz wolnej karty w Selodeksie. Jesteś jednak w stanie scalić parę okularów z fałszywym wąsikiem wraz z czapką magika, by stworzyć podstępne przebranie. John, załóż przebranie, by zmylić tatę. John? Kim jest ten John, o którym mówisz? Z pewnością tu nie ma. Z pewnością tu nie ma i nie było takowej osoby. Tak, to przebranie jest gówniane. Przedmioty, które teraz nosisz, choć wciąż są częścią twojej talii, są z niej tymczasowo usunięte, zwalniając na ten czas ich kartę. John, opuść pokój. Wychodzisz na korytarz. Po jednej stronie znajduje się portret gościa, który wyraźnie wie, jak się dobrze zabawić. Tak jak ty. Zawsze myślałeś, że przypomina on Michaela Cerę. Twój tata jednak przysięga na książkę pułkownika Sasakrę, że to nie jest on. Ale wciąż jesteś nieprzekonany. Po drugiej stronie jest jeden z głupich klaunów taty. Nie głupich klaunów. Albo arlekinów. Tak on poprawia każdą osobę, która popełnia twój okropny błąd w interpretacji jego obrazów. John, zejdź na dół. Haniebny zapach świeżych wypieków sam wpycha się do twoich nozdrzy. Coś się pichci w kuchni. To musi być dzieło twojej arcynemezis Betty Crocker. I jej smaczne, maślane plany mocno ci śmierdolą. John, doceń arlekiny na regale. Sprawdzasz regał pełny fikuśnych arlekinów. Patrz na te pieprzone śmieci. Nienawidzisz ich. Co jak co, ale nie wszystkie śmieszki taty wypełniają swoje zadanie. Czasami twoje noce przepełnione są modlitwami o włamywaczy.
John, przyjrzyj się kominkowi. Jasny pomarańczowy płomień tańczy w kominku. Co z tego, iż jest kwiecień, a na zewnątrz temperatura nie jest jakoś super zimna. Kominek potrzebuje płomyka, bo takie jest jego piękno. Kategorycznie nie zgadzasz się na wszelkie kominki bez płomyków i koniec kropka. Jedno powiedzenie nieznanego pochodzenia głosi, iż dom pożycza ducha płomyka na tak długo, jak płomyk jest przez niego goszczony. Tak jak księżyc pożycza światło słońca, by móc oświetlać noc. Księżyc pierwszego rzędu jest złodziejem, bo kradnie słońcu blade swe światełko. Mark Twain. Jesteś w jakichś 99% pewien, że ten cytat jest autorstwa Marka Twaina. John, wrzuć GameBro do ognia. Magazyn nie spala się tak szybko, jakbyś chciał. Każdy magazyn GameBro jest drukowany na papierze zawierającym 40% recyklowanego azbestu. Wszystko oczywiście dla matki natury. Yo. John, przyjrzyj się urnie. Przyglądasz się najświętszej urnie zawierającej prochy twojej babci. Gdy twój tata patrzy na jej portret, widzisz wręcz powracające do niego bolesne wspomnienia. Wysoki regał, drabina, kompletne wydanie pułkownika Sasakre. Nie lubi rozmawiać na ten temat. John, przewróć urnę. Najświętsza urna przewróciła się przez twoje niezdarne odchodzenie się z nią. Prochy wszędzie się posypały. Po analizie najczęściej występujących zdarzeń dotyczących urn w filmach, to zdarzenie było prawie że nieuniknione. Najlepiej byłoby posprzątać ten bałagan, zanim zobaczy go tata. John, dołóż fajkę taty do podstępnego przebrania. Najwyższy czas usprawnić twoje podstępne przebranie. John, przypatrz się ogromnemu prezentowi. Synie, wszystko jest możliwe, jeżeli tylko spróbujesz. Wierzę w ciebie. Zastanawiasz się nad zawartością prezentu. Jesteś zarówno podekscytowany, jak i lekko nerwowy w związku z możliwymi opcjami. John, otwórz ogromny prezent. Pierdolisz. John, skaptaloguj prochy. Najpierw przenosisz lalkę Arlekina na kanapę. Zostanie jej rozwalonej na podłodze nie byłoby dobrą opcją. Kaptalogujesz prochy do następnej karty. John, stal prochy z urną. Scalasz najświętszą urnę z prochami. Większość prochów jest ponownie w urnie, ale nadal został wielki bałagan. Szczerze, trzeba było wcześniej sięgnąć po śmietniczkę oraz miotełkę. John, odłóż urnę. Nikt nie dowie się o twoim wypadku, poza nieślepymi osobami. John, wróć się po sztuczne ramiona. Masz kolejny świetny pomysł na wykorzystanie tych beznadziejnych, sztucznych ramion. Wyciągasz je z ciasta i kaptalogujesz. Wygląda na to, że ktoś do ciebie pisze na Pesterhumie. John, przyjrzyj się trzeciej oraz czwartej ścianie twojego pokoju. John, sprawdź Pesterhuma. Wygląda na to, iż kolejny kumpel teraz do ciebie pisze. John, przeczytaj wiadomość.
Doszły mnie słuchy dotyczące zdobycia przez ciebie wersji beta nowej gry roku, która została zrecenzowana przez popularny i respektowany tygodnik jako magazyn GameBro.
To jest brudna plotka, osoba, która przekazała ci tą plotkę, to brudny kłamca i proponuję ci przestać z nim flirtować czy coś.
Nie mogę się powstrzymać. Mam słabość do wkurwiających chujów.
W każdym razie nie sprawdziłem jeszcze poczty, ale mój tata ją ma. Pójdę po nią teraz zejść, więc be right back.
John, masz aktualnie na sobie jedno z twoich przebrań, czyż nie?
Co?
Odpowiadasz na moje wiadomości, ale w tym samym czasie nosisz coś gamoniowatego.
Nie, skąd ci to w ogóle przyszło do głowy? To kretyńskie.
Okej. Idziesz już może po tę grę do swojego ojca?
No dobra, życz mi powodzenia. A i jeszcze jedno. JK, nosiłem przebranie cały czas. Mam cię, <laughs> hehehe.
Wiem, John.
John, zejdź na dół. Teraz możesz wcielić twój genialny plan w życie. Na sztucznych ramionach powinna być odpowiednia ilość lukru, by twój plan mógł wypalić. John, przyczep sztuczne ramiona do lalki. <laughs> Hehehehe. W dupie masz ocenę pułkownika Sasakra. Ten akt musiał zwiększyć poziom śmieszności lalki z biliard razy. John, przyjrzyj się osmalonemu kawałkowi papieru na podłodze. Wrzucasz to do kominka, gdzie powinno być. John, wrzuć opakowanie prezentu do kominka. Skoro już sprzątasz, John, skaptaloguj lalkę. Owszem, możesz katalogować duże przedmioty, ale nie aż tak duże, ogarnij się. Zresztą i tak tego nie chcesz. John, przeczytaj tekst pułkownika. Decydujesz się na konsultację tekstu w celu weryfikacji dokładnej śmieszności lalki. Ale ten tekst jest zbyt duży, by można było zrobić to na szybko. Decydujesz się odrzucić ten pomysł. John, znajdź tatę i odbierz pocztę. Pierwsze drzwi po lewej prowadzą do kuchni. Czuć z niej bardzo silny zapach wypieków. Większość dzieci by już dawno wleciała za nimi do kuchni. Drugie drzwi prowadzą do gabinetu, gdzie zazwyczaj twój tata spędza swój czas. Może być w tych dwóch pokojach. Gdzie pójdziesz? John, wejdź do gabinetu. Wygląda na to, że go tu nie ma. John, przyjrzyj się biurku. Na biurku leży talia kart. Fajka taty, kwietniowe wydanie poważniaczkowego błazna, karta kaptalogowa oraz... Czy to paczka orzeszków? <laughs> Haha, to klasyczny tata. Raczej już się na to nie nabierzesz. Ciężko żyć z alergią na orzechy. John, podmień swoją czapkę na melonik. Podmieniasz swoją czapkę magika na melonik. Twoje przebranie jest teraz mniej śmieszne, ale bardziej autentyczne. John, dołóż drugą fajkę do podstępnego przebrania. Twój tata posiada niezliczoną ilość fajek w domu. Tata bez fajki jest jak mecz piłkarski bez piłki. Krótko powiedziawszy, żaden z niego tata. Chociaż wystarczy ci już tylko jedna fajka i tak masz już wystarczająco ohydny posmak w buzi po niej. Och, ile ty jesteś w stanie przecierpieć dla swojej komedii. John, przyjrzyj się karcie kaptalogowej. Tak, to jest idealny sposób na powiększenie talii twojego syna. John, skaptaloguj kartę kaptalogową. Kurwa. John, zagraj coś na fortepianie.
John, zagraj w 52 Pickup. Decydujesz się zagrać w ulubioną grę dowcipnisia. 52 Pickup. Przez to, że nie masz nikogo innego do gry, bliżej tej grze jest głupkowatej wersji pasjansa. Kretynie! Ach, spójrz na ten bałagan. Cóż, przynajmniej loża szyderców za tobą dobrze się ubawiła. Co za błazny. Masz na nich chyba jakąś alergię. John, spróbuj wyjść z domu. Wracasz do sprawdzenia wszystkich możliwości, które nie kończą się starciem z tatą. Myślisz, że dobrym pomysłem byłoby sprawdzić skrzynkę pocztową. Na twoim telewizorze emitowana jest reklama. John, wyjdź. Wychodzisz z domu. John, sprawdź skrzynkę pocztową. Niestety, skrzynka jest pusta. Tata świsnął już pocztę. Ulice są opustoszałe. Jedynie wiatr się nimi przechodza. Co jakiś czas, odwiedziwszy również i twoją pustą skrzynkę, słyszysz pewną cichą, dobrze ci znaną nutkę. Jest ona dziełem pustki i zapowiada cały koncert jej autorstwa. Dzisiaj zaczynasz swój 13. rok życia i tak jak z 12 poprzednimi czujesz pewien brak. Gra, której tak bardzo teraz wyszukujesz, nie jest jego wypełnieniem. Jest ona tylko i wyłącznie kolejnym zagraniem błazna kontrolującego twoje życie. On nigdy nie rozbawia, jedyne co robi, to pogłębia wyczuwalną pustkę. I ewentualnie się z niej śmieje. Jego zagadkowe działania unikają wytłumaczeń i stawiają opór rozwiązaniom. To są najbardziej diaboliczne zagadki na świecie. Nieobecność gasi małe uczucia, lecz rozpala wielkie. Niczym wiatr, co gasi świeczkę, ale wznieca pożar. Walt Whitman. Tak, jesteś pewien, że Walt Whitman tak powiedział na 100%. Czujesz, że to będzie długi dzień. John, zostaw małą niespodziankę dla listonosza. Nie! John, sprawdź, czy tata nie zostawił poczty w aucie. Auto jest zamknięte, a twój tata ma klucze do auta. Decydujesz się mimo tego spojrzeć przez okno i wypatrzyć, co jest w środku. Nie widzisz żadnego listu oprócz zielonej paczki. Czy była dla ciebie? Poza paczką widzisz coś, co wygląda jak kawałek papieru pod nią. Nie widzisz rzeczy, które zazwyczaj przychodzą pocztowo. Rachunki oraz przypadkowe kupony i reklamy. Być może tata zapomniał o tej części poczty. John, podejrzyj dyskretnie kuchnię przez okno. Próbujesz zobaczyć przez okno, co się pichci w kuchni, ale dużo nie widzisz. Od przeogromnej ilości pieczenia taty praktycznie całe okno zaparowało. Jezu, twój tata to taki dziwak. Mimo zaparowanego okna widzisz wyraźnie, że tata wniósł pocztę. Widzisz dużą czerwoną paczkę, jakieś rachunki oraz reklamy oraz podejrzaną kopertę z logiem Sburb. Czyżby? Niestety okno jest zamknięte. John, wbij do kuchni. Wyczerpały ci się opcje. Czas wbić do kuchni. Podstępne przebranie, czas, by twoja magia zadziałała. John, wejdź.
Twoje przebranie jest bezużyteczne. Nawet nie wiesz, czemu postanowiłeś je założyć. Szybko zdejmujesz podstępne przebranie. Tata jest uzbrojony w przeklęty i zgubny artefakt. Tym artefaktem torturowani byli liczni wrogowie Betty Crocker. W jej drodze do dominacji nad wypiekami i światem. Zostało ci tylko jedno możliwe wyjście z tej sytuacji. Starcie!